Łączy w sobie wiele form.
Dzisiaj z naszą skanfilową ekipą spotkaliśmy się w parku w Sieradzu. Bierzemy udział w Sieradzkim Krosie Towarzyskim.
21 maja 2023 spotykamy się w parku imienia Adama Mickiewicza w Sieradzu już na ósmej edycji Sieradzkiego Krosu Towarzyskiego organizowanego przez klub sportowy Sieradz Biega.
Tak, jest dzisiaj bardzo ciepło, ale lepiej biegać niż przygotowywać na przykład obiad.
Biegamy, bo lubimy. O właśnie.
Jest okej, dajemy radę. Jeszcze ze 30 kółek i do domu.
Tak, już biegniemy 7 godzin. Zapomnieliśmy, że jest 6, więc już rozpędem zrobimy to 10 godzinek do równego. Nie, no do wywiadów to nie.
Ale pan też umie biegać.
A teraz tak, teraz to rozumiem.
Ósma edycja Sieradzkiego Krosu Towarzyskiego po raz kolejny się udała.
A za rok tu wracam, walczymy dalej.